Zagramy trzy gry. Jeżeli żadnej nie wygram, odcinek się kończy bez żadnego pożegnania, jakby zakończenia. Lecimy. Polecę na Washed Island, no bo to fajna miejscówka nawet. Jest tu coś ciekawego, jest pompa ta, więc fajnie. Ona jest szybka, więc też dodatkowy plus. Lecimy tylko po amunicję. Bo tamta snajperka jest naprawdę dobra, ale no... Tak no dobra, wezmę ją. Niech będzie. Albo może tą, bo jakby ona jest szybsza. Nie, dobra, biorę tą już. Nieważne. Mam nadzieję, że jakoś typów tutaj za dużo nie ma, no bo... No. Dobra. <laughs> Znaczy to było jakby pewne już, że wygram, bo pierwszy strzeliłem i to jeszcze heada, więc no nie ma, jakby, no nie miał szans. Nie dlatego, że był złym graczem, bo mógł być naprawdę dobry, gdyby dostał lepszą broń. Lubię tą nawet snajperkę, fajna jest. Do strefy trzeba, do strefy. Tam jest typ. Mamy problemy, bo on ma Uzi. Kurde. Kiedy mu się amunicja skończy? O! Jaki frag! Genialny. Kurde, najładniejszy frag w moim życiu. Serio. Ej, jak on jeszcze nie dednął? Nie odstraszysz mnie tym pierdzeniem jakimś. Kurde. Ta broń, którą on ma, jest tak beznadziejna. Tak, a ja mam jeden strzał ze snajperki. Genialnie. Już nie ma mamo. No to na pewno to będzie win bez żadnej broni. Jeszcze strefa goni normalnie. Świetnie, jeszcze mi się zrymowało. Dobrze mi idzie, na pewno. Dwa fragi to nie jest jakoś dużo. O, kolejna taka snajperka, tam jest apteczka, to się uleczę fajnie.
Po ile wali ta strefa? Chyba sobie jaja robicie. Nie, pójdę tamtędy. I stracę więcej HP, ale dobra. Nie mówcie, że on ma złotego minigana. To jest 100% win game, naprawdę. Dla tych, co nie ogarniałem, to jest sarkazm. Dobra, trzy osoby, ja się idę kampić w krzaku. Sprawa jest taka, że nas goni typ z minigunem złotym. Bardzo fajnie, że jeszcze. Dobra, to jest dead 100%. Chociaż tamta dostała bardzo dużo. To i tak, to ja mam 12 HP, jak ja mam to wygrać niby? Jeszcze mnie zauważył tam, bo tam. No tak, bo tam jest typ. Odstraszył go trochę. Poczekam do końca strefy. Nara, to jest dead. Lecimy z kolejną grą, bo no trzecie miejsce, nie najlepiej. Tych, co by chcieli zobaczyć, to tak wyglądają moje bitwy łącznie 285 i zabicie łącznie. I prawie 20 zwycięstw, no prawie. No, a i zapomniałem się sponsorować. Subskrybuj kanał Roxy Gaming oraz UW Trebuch, bo na UW Trebuchu jest Daily Challenge, na Roxy Gaming tam co 3, 4, 2 dni wlatują filmy. Poleciałem na West Bridges, no bo tam zawsze jest jakaś broń. A nie na Sudoku, gdzie jest tylko jedna broń na pięciu typów. Dobra, możemy już iść dalej. Ha, ale jaja, tam Scar sobie leży. Muszę się wrócić i bierzemy go. Tam jest jeszcze w ogóle rzut. Właśnie się skapnąłem, że ten rzut trochę daleko był. Trochę. Ale tak trochę. No, tak trochę, po drugiej stronie mapy. Tam się strzelają, słyszę. Nie wiem, czy on ma osłonę. Dobra, to jest dead. Ojej. Ostatnia gra. Mamy problem. Lecimy. Ojej.
Trzeba się skupić i wygrać. I grać kolejne. O, skrzynka. O, ale fajne rzeczy. Dobra, kozak. Szybko bierz. Dobra. Już trochę osób zginęło, znaczy dwie, ale... Znaczy trochę więcej niż dwie, ale... Szybko się wybijają. Na przykład ten typ zostanie wybity zaraz, albo ja. Nie no, raczej na pewno ten typ. Nie, bo teraz ja przecież nie mam... No dobra, to mi dało też 100, więc... Mniejsze. Ciekawe, dawno tu nie grałem, więc... Nie, dobra. Myślałem, że można się ukryć tak jak w Fortnite. No, skoro wszystko tu jest takie same jak w Fortnite, oprócz mapy i widoku, no to czemu nie? O, tam jest chłop ze snajperką. Dobra, on jest dead, jak nic. Dobra, wysypał się. Tylko żebym nie dead za... Jak ja dednę od strefy. Ty, serio mam dednąć od strefy? Naprawdę dednę od strefy? Nie, jest jakaś... Jest apteczka. Szybko trzeba jej użyć. Może nie dednę, może. Nie, nie, co? Ja przez to nie mogę przejść? Nie, najgorzej, najgorzej, serio. Przeżyję, dobra, tu jest jeszcze apteczka. Ja cię... No nie! Chyba se jaja robicie. Dobra, to jest 100% dead. Po 4 bije. A no co, a na co tu komu? Ja pierdzielę. Proszę, apteczka po drodze, chociaż jedna to mała nawet wystarczy, bo to będzie dead od strefy. Szybko, zdążę, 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 zdążę. Nie zdążę.